Witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej otwierającej nowy sezon. Jutro Wiślacy zmierzą się ze Śląskiem Wrocław. O przygotowaniach do rozgrywek oraz o sytuacji zdrowotnej drużyny opowie nam trener Maciej Stolarczyk, któremu oddaję głos.
Witam serdecznie. Po krótkiej przerwie i 5 tygodniach przygotowań mamy możliwość rozegrania pierwszego meczu u siebie i to jest dla nas na pewno bardzo, bardzo korzystne, ponieważ nasz dom, czyli stadion przy ulicy Reymonta, to miejsce magiczne i chcielibyśmy jutro zagrać takie spotkanie. Mieliśmy 5 tygodni przygotowań i czas na to, żeby wkomponować nowych zawodników do zespołu. Oczywiście to jest proces i pewnie ten proces nie jest zamknięty, ale bardzo liczę również na nowe twarze, które się pojawiły w naszym klubie i na cały zespół i zawodników, którzy w tym zespole byli wcześniej. Jeśli chodzi o zawodników, z których nie będę mógł skorzystać, to na pewno jest to Kuba Błaszczykowski, bo nadal boryka się z urazem. Jego rehabilitacja trwa i na dzień dzisiejszy jest poza składem. Kuba Bartosz to temat znany, ma przystąpić i normalnie wejść w trening w najbliższym czasie, ale rzeczywiście jego sytuacja zdrowotna jest trudna do pozazdroszczenia, bo tutaj jego terapia trwa dosyć długo i czekamy na jego powrót. Również Daniel Ojo Kowalski jest zawodnikiem, który nie trenował ostatnie dni i nie będzie brany pod uwagę. I również Piotrek Świątko to zawodnicy, którzy są wyłączeni z zajęć. Pozostali zawodnicy mają drobne urazy, ale walczymy o to, żeby do tego składu wrócili. Zobaczymy, czy ten czas, który mamy, czyli praktycznie trochę więcej niż 24 godziny, uda nam się doprowadzić zawodników do meczu. Wiadomo rzeczą jest też, że Wukan był na konsultacji medycznej. No tutaj czekamy i walczymy z czasem, żeby Wukan był jak najszybciej zdrowy. To jeśli chodzi o sytuację zdrowotną.
Tyle. Jeśli chodzi o samo spotkanie jutrzejsze, to tak jak wspominałem, pierwsze spotkanie tego sezonu gramy na swoim stadionie i w związku z tym bardzo, bardzo, nie będę ukrywał, liczę na publiczność, która w poprzednim sezonie bardzo nam pomagała w osiąganiu dobrych rezultatów i też nie będę ukrywał, że liczę na to, że w jutrzejszym spotkaniu będą naszym 12. zawodnikiem. Zespół jest przygotowany, jest gotowy na to spotkanie. Zdaję sobie sprawę z tego, że Śląsk jest to zespół, który uległ dużej, dużej przemianie. Odszedł główny strzelec tej drużyny, najlepszy strzelec Marcin Robak. Arkadiusz Piech też odszedł, to dwaj doświadczeni zawodnicy przednich formacji, ale ten szkielet zespołu został, doszedł Płacheta. Budowany jest zespół od nowa i na pewno będzie to trudny rywal w jutrzejszym spotkaniu, ale tak jak już wspominałem wcześniej, my mamy na to plan, na ten spotkanie i ten plan będziemy chcieli jutro zrealizować.
Dziękuję bardzo. Oddaję Państwu głos. Michał Trela.
Jeszcze co do sytuacji zdrowotnej chciałbym dopytać, czy z Vukanem Savićevićem walczycie z czasem, żeby był jak najszybciej już z szansami na to, że będzie jutro, czy jeszcze za wcześnie? No i jak z Łukaszem Burligą sytuacja wygląda, bo no on jeszcze pod koniec zeszłego tygodnia też miał problemy i czy tutaj jest szansa, że na jutro będzie gotowy?
Nie ukrywam, że liczę na to, że to ci dwaj zawodnicy będą jutro do dyspozycji, ale no, tak naprawdę czekam na decyzję sztabu medycznego, czy otrzymam zielone światło, aby móc z nich skorzystać. Także jeden i drugi rzeczywiście miał drobne, drobne urazy i tutaj czekam na decyzję odnośnie tych dwóch zawodników.
Jeszcze chciałbym właśnie co do Vukana doprecyzować, bo się pojawiły informacje, że mu nawet operacja grozi i że był w Szwajcarii na konsultacjach. Rzeczywiście był tam?
Był rzeczywiście na konsultacji w Szwajcarii, ale jeśli chodzi o zabieg, to tutaj to nie takiej decyzji o zabiegu nie ma, także to jest jeszcze inaczej. No, był w Szwajcarii i decyzji o zabiegu nie ma. Staramy się, żeby był gotowy na mecz ten jutrzejszy. Czy to się uda, to czas pokaże.
Michał Trela.
Ja chciałbym jeszcze o obsadę bramki spytać, bo czy tutaj się może wydarzyć coś, czy ta rywalizacja w lecie ruszyła od nowa, czy jednak Mateusz Lis przystępował z handicapem z poprzedniego sezonu? No pytam nie przez przypadek, bo jednak w słabszym składzie w ostatnim sparingu wystąpił Mateusz Lis, no i czy to oznacza, że trochę Michał Buchalik jest większym faworytem do gry jutro?
Chciałem, żeby rozegrali całe spotkania zarówno Michał, jak i Mateusz. Wbrew pozorom to, że zagrał Mateusz w drugim spotkaniu, to też chciałem zobaczyć go w innym układzie personalnym. Decyzję już podjąłem, ale o tej decyzji na razie nie będę informował, nie ułatwiając przeciwnikowi analizy czy przygotowania się do tego spotkania. Rywalizacja to jest dla mnie rzecz bardzo, bardzo istotna bo sumarycznie podnosząca umiejętności zawodników. Dlatego też ta rywalizacja cały czas trwała i chciałbym, żeby trwała jak najdłużej.
Michał Trela.
Dopytując, <clears throat> ta decyzja to nie będzie tylko na najbliższy mecz, tylko wzorem poprzedniego sezonu no, bramkarz, który jutro wyjdzie, otrzyma trochę zaufania na kolejne tygodnie.
Pewnie tak będzie. Pewnie tak będzie. To ocena pozycji bramkarza rzeczywiście jest oceną specyficzną, bo to tutaj ta rola jest zgoła odmienna od innych zawodników grających w polu i zdaję sobie sprawę, że ta pozycja wymaga zaufania i wsparcia. Dlatego też moja ocena tej pozycji jest to ocena na przestrzeni dłuższego okresu, a nie tylko jednego występu czy jednej interwencji.
Grzegorz Wojtowicz.
Chciałem jeszcze zapytać, bo wiadomo, okno jest otwarte, transferowe, czy trener spodziewa się, że w najbliższym czasie może ktoś do drużyny dołączyć? I jeszcze chciałem zapytać, bo się pojawiła informacja, że już na testach medycznych jest obrońca Serafin Szota z Odry Opole, to znaczy on jest z Lubina, ale grał ostatnio w Odrze, czy coś jest na rzeczy? I generalnie, czy jeśli jest to, bo to jest obrońca, czy Wiśle akurat obrońców potrzeba?
To znaczy, to zacznę od początku tego pytania, które pan zadał. Rzeczywiście szukamy jeszcze zawodników do naszego zespołu i to jest na pewno i to jest fakt, bo tutaj potrzebujemy wzmóc rywalizację w drużynie. Jeśli chodzi o Serafina Szotę, to już mogę potwierdzić, jesteśmy zainteresowani tym zawodnikiem. Jest to reprezentant kraju, reprezentacji U20, która ostatnio rozgrywała turniej w Polsce i uważam, że jego charakter i potencjał mogą naszemu zespołowi dodać rywalizacji, która pozwoli podnieść umiejętności. Jeśli chodzi o formację obrony, rzeczywiście jest to obrońca, to patrząc szerzej, mamy trójkę doświadczonych stoperów. Brakuje nam tutaj jeszcze ogniwa takim, jakim jest właśnie Serafin, bo zarówno Daniel Ojo, jak i przede wszystkim Daniel, który kilka spotkań w Ekstraklasie, potrzebuje jeszcze dużo, dużo pracy, przede wszystkim fizycznej, chociażby te urazy, które się pojawiają u niego, to są efekty pracy i grania na poziomie Ekstraklasy. Taki młody organizm jeszcze takich obciążeń nie wytrzymuje, dlatego też uważam, że jeżeli wzmocnimy tą pozycję takim zawodnikiem jak Serafin, to będziemy mieli ten komfort czwórki środkowych obrońców, którzy będą stanowili odpowiedni poziom. Chciałbym, i nie ukrywam, chciałbym mieć taką rywalizację na każdej pozycji, móc mieć możliwość wyboru zawodnika, który jest w lepszej dyspozycji, lepiej się prezentuje, a dzięki rywalizacji i odpowiedniemu ułożeniu składu zespołu możemy właśnie w ten sposób zadziałać. I to jest jeden z elementów, które chciałbym wzmóc w zespole, czyli wzmóc rywalizację.
Na pewno potrzebujemy rywalizacji, wzmóc rywalizację w formacjach ofensywnych i to jest pewne i tutaj również będziemy chcieli ściągnąć zawodnika czy zawodników, ale robimy to w sposób przemyślany i spokojny. Nie chcemy wykonywać nerwowych ruchów i ściągać zawodników za wszelką cenę, tylko takich, którzy będą pasowali do nas, do koncepcji, do zespołu.
Piotr Jawor.
Panie trenerze, stwierdził pan, że jesteście zainteresowani Serafinem Szotą, ale opowiada pan o nim tak, jakby on już praktycznie umowę podpisał, więc chciałem zapytać, jak blisko on jest Wisły.
Jest dosyć blisko rzeczywiście, ale no jeszcze formalności nie zostały spełnione, dlatego też mówię w takiej formie przyszłej, mocno realnej, ale jeszcze nie do końca spełnionej. Także to jest to zawodnik, którym się interesowaliśmy dłuższy czas i teraz te rozmowy są na finiszu, tak mogę powiedzieć.
Chciałem się zapytać o okres przygotowawczy. Czy gdyby pan miał możliwość przesunąć ten start ligi o tydzień, dwa, to zdecydowałby się pan? Czy jednak czuje pan, że to jest ten moment, kiedy zespół jest na 100% gotowy? Abstrahując od kontuzjowanych zawodników, bo wiem, że czas pracuje na waszą korzyść.
No tak, to jest kluczowa kwestia. Każdy trener chciałby mieć w komforcie pracy do dyspozycji wszystkich graczy, których ma, mieć ich w pełni zdrowych i gotowych do gry. Powiem tak, zakładaliśmy sobie okres 5 tygodni przygotowań i uważam, że zespół jest gotowy do tego pierwszego meczu. I inaczej, w inny sposób tego nie rozpatrywałem, czy potrzebuję więcej czasu, czy mniej. No, każdy trener pewnie chciałby mieć tego czasu dużo więcej, ale to tutaj są już realia, te 5 tygodni to uważam, że jest wystarczający okres przygotowań i nie chcę tutaj dywagować na ten temat, co by było gdyby. Jesteśmy gotowi do jutrzejszego spotkania i tyle mogę na ten temat powiedzieć.
Piotrek Kost.
Chciałem jeszcze zapytać o Pawła Brożka, bo on zaczyna już, nie wiem, tam chyba z 18. sezon w Ekstraklasie. Jak on się prezentuje, bo wygląda na to, że no w tej sytuacji, która jest, to będzie jakąś taką pierwszą opcją w ataku i jak pan ocenia jego formę, no i czy podoła?
Jeśli dożyję do jutra, to podoła na pewno, panie redaktorze. Nie chcę opowiadać, jakiej dyspozycji jest Paweł. Wszyscy przepracowali ten okres, zawodnicy bardzo, bardzo sumiennie i nie chcę opowiadać, jak będziemy grali. Chcę pokazać, jak będziemy grali i chciałbym to powiedzieć po jutrzejszym spotkaniu. Paweł jest gotowy do gry, tak jak pozostali, których nie wymieniłem w gronie kontuzjowanych. Czekamy na to spotkanie i po meczu pewnie będę mądrzejszy, jak to się potoczyło, ale na dziś mogę powiedzieć, że wszyscy są gotowi i również Paweł jest gotowy do tego, żeby zagrać dobre spotkanie.
Michał Trela?
Wspomniał pan nazwisko Płachety, który trafił do Śląska. Jego też się przymierzało do Wisły. Mówiło się, że jesteście nim zainteresowani. Rzeczywiście było tak, że on wybrał Śląsk kosztem waszym, czy jednak to tylko plotki?
Nie, byliśmy zainteresowani Płachetą. Takiego dokonał wyboru. Cóż, życie to wybory i takiego dokonał piłkarz w tym przypadku. Nie, nic nie mogę dodać.
Mają Państwo jeszcze pytania do trenera? W takim razie bardzo dziękujemy i do zobaczenia jutro.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.